Witam serdecznie, Grosik z tej strony. Po wczorajszej wizycie w W O S w Zamościu rozpakowałem fanty. Wczoraj nie udało się live'a zrobić, ale dzisiaj Wam pokażę. Tyle fancików wróciło do mnie. Ten orzełek uszkodzony, wiadomo. Te dwa zaczepy, jeszcze tylko czuba brakuje i, i resztek pasków i miałbym całą pickelhaubę. I tak wyglądają te fanciki, które już są moją własnością. Pozyskaną legalnie. Jak widzicie, trochę tego przez ten sezon się uzbierało. Kilka fajnych guzików, sporo kopiejek, nawet sreberko, ale to jakiś wycierów. Polskie monety najfajniejsze. Guzik, polskie sreberka, tutaj takie rzeczy, klamra, takie krzyżyki, medaliki, dwa nieśmiertelniki. Ten S S też wrócił do mnie. Eee, krajcary, hellery, te, te dwa medale, ostatnio znalezione plomba i tutaj jakaś austro-węgierska monetka i tyle. Tutaj są monety, które od-, oddam znajomym, którzy byli ze mną na wykopkach. Fenole dla, dla Piotrka, dla Marcela i jego siostry. Monetka, guzik i jeszcze w prezencie jeden guzik będzie ode mnie. I dla znajomych jeszcze ten srebrny kieliszek oddam, bo to na ich polu i, i ten guzik carski. Może ten za słaby będzie. O, ten będzie ładniejszy na prezent. Dobra, i tyle. Takie to podsumowanie dwudziestego pierwszego roku. Nie kończę poszukiwań na ten rok. Jeszcze będzie kilka wyjazdów w tym roku. Troszeczkę zimniej, ale, ale coś się jeszcze pokopię. Pozdrawiam wszystkich. Grosik mówił do Was. Cześć!